Są z nami trener drużyny gości Wojciech Kamiński oraz zawodnik Nick Wise. Może zacznijmy od trenera. Trenerze, kilka słów na temat tego spotkania.
Dzień dobry. Chciałbym zacząć od gratulacji, ale, ale mogę chyba tylko pogratulować. Znaczy na pewno bardzo dobrej postawy w drugiej połowie, bo w pierwszej połowie, znaczy drużynie Stelmetu, w pierwszej połowie to my dyktowaliśmy warunki, natomiast w drugiej drużyna Zielonej Góry zagrała zdecydowanie lepiej i walczyła do końca, bo tak, tak trzeba grać w sporcie i chylę tutaj czoła przed, przed gospodarzami, bo no, pomimo tego, że my graliśmy świetnie i trafialiśmy w pierwszej połowie prawie wszystko, oni się nie, nie, nie podłamali i, i grali, grali do końca i w końcówce no, mieliśmy troszkę, napędzili nam strachu. Natomiast również chciałbym pogratulować swojej drużynie, Nikowi całej i, i, i wszystkim zawodnikom Slawiszy świetnego meczu. Cóż, graliśmy kolejny dobry mecz. Za sekund nie udało nam się wygrać. Prowadziliśmy czternastoma punktami w, w Koszalinie. Też przegraliśmy po dwóch dogrywkach. No cieszę się, że w końcu to, co robimy, to, to jak pracujemy, przynosi efekty i, i, i są zwycięstwa, bo, bo to jest najważniejsze. Jeszcze raz dziękuję swoim zawodnikom i, i gratuluję im postawy. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. O kilka słów prosimy Nicka Wise'a. Nick, how would you comment this, this game, this match?
Um, I think we came out, um, you know, with a lot of energy to begin the game. Uh, we seem to do that a lot, uh, get a big lead at the beginning of the games. And, um, you know, we gotta start, like I said it before, we have to start keeping our leads when we, you know, we get up in the beginning of the game. Uh, we make it hard on ourselves, letting teams come back and getting momentum. Um, but overall, I'm proud of my team. Uh, we fought hard on a good team on the road, and, um, you know, we got a big win.
Nick Wise powiedział, że myśli, że dziś wyszli na parkiet z wielkimi pokładami energii. Od początku walczyli, od początku to oni dyktowali warunki. Mówi, że jest bardzo zadowolony ze swoich kolegów z drużyny, że mimo tego, że to był mecz na wyjeździe, to że jest mecz zwycięski. Czy jakieś pytania od Państwa?
Ja mam krótkie pytanie, panie Jacek Białogłowy, Radio Zielona Góra. Panie trenerze, pan nie myśli pan, że... Albo inaczej, czy myśli pan, że was trochę Stelmet zlekceważył, po prostu przyjeżdża ostatnia drużyna, my tutaj Stelmet walczymy o, o, o pozycję lidera po wczorajszej porażce Turowa, to pewnie sobie wyjdziemy i pchniemy Rosę.
Ciężko mi odpowiadać na pytanie, co myślał Stelmet.
Nie, ja myślę, co pan myśli.
Natomiast, natomiast y, y, co ja myślę, na pewno gdzieś w głowie tam mieli, że to przyjeżdża ostatnia drużyna. Natomiast no, Ja się cieszę. <laughs> Było łatwo. No, no na pewno Stelmet a, a jest bardzo groźnym przeciwnikiem i, i pokazał to wielokrotnie, że kandyduje w tym, w tym sezonie do najwyższych celów w, w Polsce, czyli do mistrzostwa. Natomiast no, w sporcie trzeba mieć szacunek do każdego. I ja pamiętam ze swojej przeszłości, że, bo nie zawsze prowadziłem ostatnią drużynę, <laughs> że to powtarzałem zawodnikom, panowie, no to dobrze jest grać przeciwko świetnym drużynom, bo zawsze jest człowiek skoncentrowany, ale, ale prawdziwy sportowiec walczy zawsze i wszędzie i z każdym, bo jeżeli się nie walczy, to się okazuje brak szacunku dla, dla przeciwnika, a tego robić nie można, bo to będzie ukarane. Cieszę się, że, że dzisiaj wygraliśmy.
Czy są jeszcze jakieś pytania od Państwa? Dziękujemy bardzo.
Aczkolwiek jeszcze może dodam, że w drugiej połowie to tak chyba nie myśleli o lekceważeniu. Tamten zdecydowanie tak.
Nie, nie, no chodzi mi przede wszystkim o tą pierwszą właściwie, tak?
Są z nami trener drużyny gospodarzy Michajlo Uwalin oraz Oliver Stewicz. Najpierw poprosimy w takim razie o kilka słów podsumowania tego spotkania trenera.
Uh, hello everybody. Uh, congratulations for uh, Rosa team who play great game for them tonight. Mm, it's now really fresh after uh, this kind of a game, what mm, teams play on this way, how we play, and uh, like I ten, tell to my team on the start, uh, when, when we finish game, uh, uh, for me it will be much better to don't tell a lot of stuff, especially I talk about team, uh, because I don't want to make or some mistake or go over some line what I basically don't go, because I think that uh, on this game we show everything what we don't need to show, uh, especially according our uh, professional catching basketball like a team, not like individuals. Mm, I was on the start of the game, before game start, uh, in the same way try to explain similar to my players, but uh, I think that they don't understand uh, in the best way, because it was uh, definitely everything very, very opposite, or um, not very opposite, but um, uh, sixty, seventy, eighty, ninety percent even opposite from this what we asked. Um, and for this is like uh, always ten million explanation and analyzing, but I think it's uh, uh, really now uh, not serious that we now in a moment will tell this or that. Uh, we can understand only that in the last couple uh, day, you know how was uh, atmosphere according our practicing. We have like uh, inside uh, situation and problems in the team. And um, it was, I think, uh, like uh, definitely give some mark to our team. This is not like explanation, because this cannot be explanation, uh, that some stuff uh, disturb you in the team, and after that you don't put energy and you don't uh, behave in the most, uh, you know, like professional way.
But uh, this is like a huge, huge warning for us that uh, with this kind of uh, performance, it will be very tough to beat anybody, not only Rosa, who tonight play, I think, much better than they played till now in championship, especially in the first half when they, from ten shots, uh, score seven free, uh, three-pointers. And uh, when you don't start the game in the best way, and when opponent is like full of courage and uh, uh, get their night, it's very tough to catch them. Like uh, in one moment we came uh, down, uh, miss some easy shots. On the end, I think that um, we cannot complain about uh, willing, because we tried till last second, but uh, it's you, we, I don't want to tell it will not be fair if we win. Of course, always is fair when somebody win, but uh, of course we don't deserve with this kind of performance to win tonight game. Thank you.
Trener pogratulował Rosie Radom za świetny mecz. Powiedział, że w tej, w tej chwili e, dla niego będzie chyba najlepiej, jeżeli nie będzie nic mówił na temat zespołu, ponieważ nie chce przekroczyć pewnej linii. E, Powiedział, że dziś na parkiecie pokazaliśmy wszystko to, czego, czego pokazywać nie powinniśmy. E, Zawsze w takich momentach e, mogłoby być milion wytłumaczeń z takich sytuacji, natomiast trener sądzi, że wiecie Państwo, jaka, jaka była przed tym meczem sytuacja w drużynie. To psuje energię i psuje ducha drużyny. To nie może być wytłumaczenie tej, tej porażki, natomiast jeżeli cokolwiek mogło wpłynąć na tą sytuację, to właśnie mogła być właśnie, właśnie ta, ta, ta energia, ta sytuacja, ten, ten niepokój w szatni. Trener powiedział o tym, że to jest bardzo ważny i bardzo niepokojący dla nas znak, dlatego że e, okazuje się, że, że możemy przegrać z każdym, także z Rosą Radom w, w naszej lidze. E, powiedział, że nie możemy narzekać na, na brak tego ducha walki, ponieważ walczyliśmy do ostatnich sekund e, i nie może powiedzieć o tym, że zwycięstwo komuś się tutaj należało czy nie należało, ponieważ e, Rosa była drużyną, która zwyciężyła i właśnie, właśnie do niej należało to zwycięstwo. Prosimy o kilka słów Olivera Stewicza.
Kamera chyba tam działa.
Hello to everybody. Uh, first of all, I would like to con- congratulate to the Rosa Radom team. They, they definitely deserve this win because they lead from uh, first to the last minute of the game. In, uh, in uh, many things, there was better team than us, and uh, they definitely show us how is how some team need to play to, to win this game. So, congratulations one more time to Rosa Radom. They had more energy for, for, for playing tonight this game, and I think that most of the things coach explained. So that would be all for me. Thank you.
Oliver, powie... Oliver powiedział, że chciałby pogratulować Rosie. Zdecydowanie to oni zasługiwali dziś na to zwycięstwo. Mieli dziś w sobie dużo energii i ducha walki. Właściwie Oliver zgadza się tutaj ze słowami trenera, także jeszcze raz gratulacje dla drużyny Rosy Radom. Czy Państwo są jakieś pytania? Dziękuję bardzo.